Maj jest okresem rozczarowującym dla inwestorów, jeżeli chodzi o wzrosty cen akcji. Wynika to oczywiście z kilku sytuacji. Znów powróciły stare obawy o kryzys w strefie euro. Tutaj w tym kontekście coraz częściej mówi się o bankructwie Grecji. Do tej pory to było tak, że raczej mówiliśmy o jakiejś potencjalnej restrukturyzacji, która może mieć miejsce w następnych kilku latach. Tymczasem teraz ze względu na brak reform, przede wszystkim fiskalnych w tym kraju, ryzyko staje się coraz bardziej materialne. Są też problemy tutaj na naszym krajowym podwórku. One wynikają z nie najlepszych wyników wielu spółek, z którymi mieliśmy do czynienia po pierwszym kwartale oraz generalnie z gorszymi nastrojami inwestorów związanymi z brakiem, z brakiem napływów do funduszy inwestycyjnych czy z obcięciem składek do otwartych funduszy emerytalnych. Mnie osobiście wydaje się, że to jest raczej taki okres typowo spadkowy, który zawsze następuje po okresach wzrostów, a z takimi mieliśmy do czynienia w ostatnich miesiącach. I wydaje mi się, że to jest taki okres, który inwestorzy będą musieli przecierpieć i za kilka tygodni na rynek wróci optymizm. Jesteśmy w okresie, w którym znamy już wyniki polskich i zagranicznych spółek za pierwszy kwartał dwa tysiące jedenastego roku. To, co było ciekawe w tym sezonie wyników, to bardzo gwałtowne reakcje inwestorów na publikacje spółek. W poprzednich kwartałach, pomimo że również zdarzały się zaskoczenia, zaskoczenia te nie były tak bardzo mocno przekładane na kurs spółek, jak to miało miejsce w bieżącym okresie. Wyniki spółek w pierwszym kwartale warto rozpatrywać w kontekście sektorowym. I tutaj przede wszystkim wybija się sektor budowlany, który pokazał słabe wyniki. Oprócz takich spółek jak Budimex czy Wir-bud, które no, pozytywnie zaskoczyły swoich akcjonariuszy, pozostałe spółki rzeczywiście nie miały się czym pochwalić. To wynikało z wielu rzeczy. Jedną z tych przyczyn jest sytuacja związana z tym, że kontrakty, które w tym momencie są realizowane, zwykle zawierane były w okresach kryzysu, a więc marże na nich pokazywane nie mogą być najlepsze. Druga rzecz, która w spółkach budowlanych jest wyraźnie widoczna, to coraz słabszy portfel zamówień na następne lata. Myślę, że spółki budowlane w następnych okresach nie będą już tak bardzo dużym zaskoczeniem, aczkolwiek trudno też będzie spodziewać się, żeby przez najbliższe kwartały nastąpiła istotna poprawa w tym sektorze.